No, mamy dwunasta czterdzieści dwa. Czekamy na obiad. I tak, kochani, koło dwunastej było. Zadzwoniłem do pana dyrektora, żeby się spytać, <clears throat> jak to z karmieniem tych kotków, które są poza bocianówką. I wyszedłem z taką propozycją do pana dyrektora, że ja się stosuję do tego, żeby na terenie kotłowni teraz nie karmić i tej stołówki, żeby tam nie było, skoro twierdzą, że tam pchły się zalęgły i że to od kotów. Chociaż poddałem wątpliwość, że są myszy, szczury, one też roznoszą. Poza tym są gołębie na kotłowni. Gołębi się nie likwiduje. Ale już nie będę w to wnikał. I zaproponowałem panu dyrektorowi, że <clears throat> będę starał się jak najdalej kotłowni karmić matkę z młodymi, żeby te młode tak oswoić w miarę i złapać i do adopcji, a matkę, żeby złapać i wysterylizować. Dyrektor zgodził się na to. Z kolei odnośnie pana Władka, no to mówiłem, że pan Władek jak idzie do, na posiłki, czy wraca z posiłków, to karmi koty suchą karmą. No i że teraz no też będzie karmił, to też mu przekażę, żeby tam od kotłowni się trzymać. I dyrektor też wyraził zgodę. Także, kochani, będziemy się starali ograniczać, czyli idziemy na jakiś kompromis w tym wszystkim, ale jednocześnie, żeby tym najbardziej potrzebującym kotkom zapewnić wyżywienie, szczególnie małym. No to tak wygląda na dzisiaj. Myślę, że to się jakoś dotrze, wytrze, że się jakoś wzajemnie zaufamy i zrozumiemy, i że nie będzie to takie ściśle tylko bocianówka i nigdzie więcej, no bo to nie da rady, nie da rady, kochani. Za Chiny. Trzeba pamiętać, że koty są zwierzętami w łańcuchu pokarmowym i są I są na terenie D P S u między innymi dlatego, że są tutaj myszy i szczury. Jakby nie było, to by kotu nie było. Przecież wiadomo, jak gdzieś nie ma pokarmów, to, to się wysiedla. Czy to ludzie, czy to zwierzęta. Taka jest filozofia życia. A nie to, że ja tu jestem i je dokarmiam. Poza tym mają tutaj miejsca, gdzie mogą się chować, pustostany. Także kotki wybierają. Także jeżeli kotki by rzeczywiście miało być tak, jak chcą, że wszystkie tu do bocianówki, tu będą, a tam nie będą, no to tam będą myszy rządzić i szczury. A wiecie, co potrafią myszy i szczury? Szczególnie szczury w takich kotłowniach? Kable przegryzać, sterownicze, niesterownicze. Już nieraz było w energetyce. Szczury wszędzie jest na okrętach. No. I przegryza, beton przegryza. Także kot jest potrzebny i, i trzeba być wdzięcznym za to kotu. A nie przeganiać jeszcze, czyli tak, zjeść ciasteczko i mieć ciasteczko by chcieli. Czyli przegonić kota, żeby go nie było, a jednocześnie, żeby nie było myszy i szczurów. No. No to paranoja jest, kochani. To jest raz. A drugie, ja nie dla tylko przyjemności swojej. To jest rzecz wtórna. Po prostu, jeżeli się opiekuje kotami, to mamy nad nimi kontrolę. Wiemy, ile ich jest, sterilizujemy, kastrujemy, adoptujemy, a nie jest jak jakieś robactwo rozmnaża się samo, gdzie chce, ile chce. Także to trzeba zrozumieć. No ale to nie wszyscy to rozumieją. Jeszcze wielu ludzi tego nie rozumie.